W mrocznym kręgu. Mocne, dramatyczne reportaże. Zawsze w sobotę o 23:30. Sztachety poszły do lamusa. Bulwersująca i mroczna kariera kija baseballowego. Czy w Polsce zabijanie stało się sportem?
No jest popularna dlatego, że jest dostępna, bardzo tania i bardzo poręczna. Jedno uderzenie tą pałeczką kończy całą akcję.
Jutro o 23:30 w TVN. W mrocznym kręgu. Przerażające kosmiczne monstrum pojawia się w Los Angeles. Sieje grozę okrucieństwem i siłą. Danny Glover w roli niezłomnego porucznika policji, którego żądza zemsty pchnęła do śmiertelnej walki z Predatorem. Dziś o 23:45 w TVN. Predator 2. Znani, sławni, bogaci, dowcipni, kontrowersyjni. Ci wszyscy, których świat najczęściej bierze na języki. Niedziela o 16:15 w TVN. Teleplotki.
Wielki wodzu! Oświadczaj się i koniec. Proszę o moją rękę. Bawimy się na zmianę, raz w moją zabawę, raz w dziadka.
Nikogo dorosłego nie ma w domu.
Widzę.
Ale jak się z tobą ożenię, to skończą się zabawy w Indian.
Dziadku, obiecałeś.
Wcale mi się nie chce. Ojej.
Dziadku, jaki ty jesteś naiwny.
Doskonały serial dla całej rodziny. Jutro o 18:00 w TVN. Rodziców nie ma w domu. Mini Playback Show. Program, w którym dzieci bawią się w naśladowanie polskich i światowych gwiazd muzyki rozrywkowej i list przebojów. W jury oceniającym występy małych wykonawców Katarzyna Nosowska, Andrzej Krzywy i reporter DD.
A za mną reszta dnia.
Program rodzinny dla każdego od 6 do 100 lat. W niedzielę o 18:15 w TVN. Mini Playback Show. Gorące wydarzenia, najświeższe relacje, nowości z pierwszych stron gazet oczyma dziennikarzy Super Expressu i TVN. Będziesz bardzo blisko wydarzeń, o których inni tylko słyszeli. Jutro o 22:45 w TVN. Magazyn Super Expressu.